No dynie w tym roku średnio mi się udały. Tutaj chyba największa. No tutaj już na tej działce pojawiają się przymrozki regularnie, więc zabieram ją stąd, żeby się nie zniszczyła. No jak na owoc jest to kawał owocu, no ale jak na dynię, no niezbyt duża. W domu sobie sprawdzę, ile waży. No i dynia już w domu. Na wynik no niezbyt duży. 2 kg 761 gramów. No zła też nie jest ta dynia, ale niestety w tym roku jedna, jedyna taka. No bo pozostałe krzaki wysiałem Hokkaido. No i tutaj widzicie niecałe 600 gram, ale Hokkaido dorastają mniej więcej do kilograma.